Cześć, Przemo z tej strony, witam na kanale BikeTrip. Dzisiaj pokażemy Wam rybacką wioskę Orikum, położona niedaleko Wlore, kilka tysięcy mieszkańców, mała mieścinka, mocno rybacka, także zapraszamy na krótką relację. Za nami centrum Orikum, góry z tyłu i tutaj jest taki pas zieleni biegnący bezpośrednio do morza.
Hejka, dzisiaj będzie filmik fajny. Są góry, domy fajne. Piękna dzisiaj pogoda jest, bo jest słoneczko i jest troszkę zimno, więc i jest wiosna. Są kamyki i jeszcze są fajne znaki i pa!
Pa! A co znalazłaś?
Kość dinozaura i jego ząbek.
Wow! Jaki to dinozaur?
Chyba skinozaur.
Skinozaur. Za mną wyspa Sazan i półwysep, który jest zoną militare. Cała ta część jest takim ośrodkiem archeologicznym i przyrodniczym. Znajdują się tam ruiny dawnego miasta Orik. Niestety miasto zostało zniszczone dawno temu przez trzęsienie ziemi i działania wojenne. Teraz jest tam jednostka, nie możemy tam wejść. Cała ta promenada kończy się niestety bramą. Trzeba mieć przepustkę, my takiej przepustki nie mamy, więc wam nie pokażę. Ale piękne miejsce przyrodnicze, dużo jaskiń, piękne wybrzeże, stary kościółek. Super. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pokaż muszelkę. Ale ładna muszla.
I kwiatuszka dla mamy znalazłam.
Świetnie. Na każdej z łodzi praktycznie jest taka szpula służąca do wyciągania sieci. Fajne? Tu wzdłuż promenady nadmorskiej znajdują się knajpki, parę hotelików małych. Wszystko teraz pozamykane. Nie ma ludzi praktycznie w ogóle. I dochodzimy właśnie do tej bramy. Nie wiem, czy będę mógł ją nagrać, bo wojacy stoją.
Za nami laguna Orikum, mieszkańcy hodują tutaj ryby, ale jest to też idealne miejsce do obserwacji ptaków. Idziemy dalej. Co to za buty wielkoludowe?
Nie wiem.
<laughs> Jeśli chodzi o owoce morza, to knajpa Edir robi naprawdę dobrą robotę. Pycha. Jesteśmy w centrum w Orikum, główna ulica, sklepiki, bankomaty. Właściwie wszystko tutaj można dostać. Zapraszam na przechadzkę.
W jakim mieście jesteś?
I w Albanii.
A w mieście?
W Orikum.
Fajnie jest?
Tak.
Wiosna?
Lato.
Nawet lato. Ale super, co? A co to masz w ręce?
Latka, żeby się nie męczyć.
A, dobra. Idziemy dalej?
Tak, bo mama już nam ucieka.
Lecimy.
Tak, biegniemy. Całkiem dobry.
Dobry?
A.
I kończymy wycieczkę po Orikum. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, a może wy znacie jakieś fajne miejsca w Albanii. Dajcie suba, lajka, trzymajcie się, cześć!